Siema, z tej strony Kazior i dzisiaj chciałem powiedzieć w ogóle, co się dzieje na Battlefieldzie Hero. Dużo osób, które grają i ogólnie ogarniają tą grę, widzą te zmiany. Tak samo jak ci, którzy grali w Battlefield Hero na YouTubie, czyli na przykład Handel, Multi Gameplay Guy i reszta tych takich osób, też przestała już nagrywać z tej gry. Dlaczego? Ponieważ ta gra zeszła na psy i to mocno zeszła na psy, muszę powiedzieć. Przed chwilą grałem na serwerze, który miał aimerów, dwóch nawet. No po prostu schodził gościowi celownik, to bardzo perfidnie schodził mu celownik. Co to jest za mapka w ogóle? Co to i? Nie wiem, co to za mapka, ale dobra, już wiem. Perfidnie mu schodził celownik. Idziemy, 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 nagle dostajemy bombę na ryj, bo gościowi zszedł celownik, no tak sam, nie? No ale dobra, ja tu się nie spinam. Z tego, co widzicie tutaj, zaczynają się resetać serwery same. To po pierwsze. Po drugie, dużo jest noob basherów, którzy wchodzą do małych leveli i hehe, ja to sobie zabiję gościa, bo jestem fajny. Bo mam 30 level. Nie z takimi nubkami się dawało rady. Ale to, że są już wbiły aimy do tej gry, to to już jest w ogóle przesada. Rzadko kiedy można spotkać fajny serwer, ale to taki naprawdę fajny, że możecie no ja pieprzę. Naprawdę fajny, w którym można posiedzieć to parę tam godzin. Nawet parę godzin. A nie masz takich serwerów, naprawdę. Jeżeli jest, to tam 1 na milion, bo zazwyczaj albo jest jakiś cheat, albo coś, albo jeszcze jakieś inne debilstwa wyzywają. Grają tak, że się nie da po prostu grać, no. O, no widzicie, no i co to jest za serwer w ogóle? No to jest masakra, a nie serwer. Po prostu jednym słowem BF zszedł na psy. I od razu mówię z górki na pazurki, kuźwa, że nie będzie let's play z tego shitu. Sam sobą będę grał czasami w tą grę. Poza tym nic nie będę nagrywał. Szkoda moich nerwów i ogólnie szkoda tej gry już jest, naprawdę, naprawdę szkoda. A miała fajny potencjał. Gra ogólnie spadła tak na psy, ponieważ inne studio przejęło tą, znaczy inne studio. Inna grupa przejęła tą grę.
I ta grupa, która to jest przejęła, ciągle tylko o kasę. Nie ma nic zabawy dla graczy, ciągła kasa. Czyli na przykład tak, jakiś patch jest, fajnie, będzie nowy patch, ale ile kosztuje ubranie? Tyle co przelewy za 24 zł, SMS-y za 24 zł. Kup sobie, zrób sobie prezent, wykup coś tam za 100 zł, a dostaniesz złote jakieś bronie, którymi rozpierdolisz cały kurwa Battlefield, bo nikt ci kurwa nie podskoczy, będziesz hitać kurwa po 80 z hita, a to kurwa jeszcze jest dla Gunnera, no. BUM! Normalnie czacha dymi, to jest masakryczne, co się dzieje na tym BF-ie. Dlatego nie ma let's play. I to nie jest takie coś, że ja mówię po prostu, że nie będzie let's play. Musiałem się kuźwa wyżalić, tak, musiałem się wyżalić, ponieważ ta gra jest już dupna. <sighs> To jest mój komandos. Więc cóż, ja was żegnam. Cześć. Pa, pa. Ostatni raz go widzicie, no chyba że sytuacja z BF-em się poprawi, więc wtedy może. Na razie.
Masz pas Taipan, obraz absurdalny. Zwykły człowiek.